Szczęść Boże. Drodzy parafianie z Essen i okolic, ja nazywam się Piotr Oleś, jestem dominikaninem i tak się składa, że dzisiaj mieliśmy wspólnie zacząć rekolekcje parafialne specjalnie dla Was w Kościele Świętego Klemensa. Jednak sytuacja zmusiła nas do tego, że trzeba było to wydarzenie wspólne i ważne i też długo, długo oczekiwane również przeze mnie odwołać. No niestety jest tak, że ta sytuacja, która dotyka cały świat, jest sytuacją trudną i czasem zmusza nas do trudnych i nieoczekiwanych rozwiązań. Wszyscy też w jakimś sensie jesteśmy już zmęczeni tym, co wokół nas się dzieje. Jedyne, co czasem dodaje nadziei, to tak naprawdę to, że wszędzie wszyscy muszą zmagać się z tą samą trudnością i gdzieś jakoś na każdej długości i szerokości geograficznej wszyscy próbujemy jakoś dobrze, pomimo trudności, ten czas przeżyć. Miałem przyjechać do Essen na zaproszenie księdza Jerzego, no ale postanowiliśmy, że pomimo tego, że rekolekcje w takim fizycznym sensie trzeba będzie odwołać, to jednak nie zrezygnujemy z tej możliwości spotkania się i wymiany, wymiany myśli, podzielenia się słowem. Dlatego też jestem dzisiaj z wami. Tą dzisiejszą niedzielą, czwartą niedzielą Wielkiego Postu, mieliśmy zacząć ten wyjątkowy czas wspólnych rekolekcji. Czas, który miał być przede wszystkim w moim zamyśle takim momentem zatrzymania się i posłuchania słowa. Pan Bóg strasznie kocha, kiedy jesteśmy gotowi słuchać tego, co do nas mówi, słuchać tego, z czym do nas przychodzi. I warto tę dzisiejszą niedzielę i nie tylko, bo pomysł jest taki, że spotkamy się co najmniej kilka razy przez ten najbliższy tydzień, przeżyć w takim nastawieniu zasłuchanego serca, żeby trochę zwolnić, trochę się zatrzymać, trochę pozwolić też sobie na to, żeby te wszystkie czasem trudne, złe emocje na chwilę trochę zelżały, żeby to był czas takiej po prostu najzwyczajniejszej bliskości z Panem Bogiem, może trochę bardziej niż zazwyczaj, niż, za, niż, niż na co dzień. Dzisiaj dostaliśmy słowo absolutnie wyjątkowe. O tym trzecim rozdziale Ewangelii Świętego Jana, który dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Czasem się mówi, że to jest serce, serce Pisma Świętego, że to jest serce Janowej Ewangelii, że to jest serce tego wszystkiego, z czym Bóg do nas przychodzi. To właśnie tam, w trakcie tego wyjątkowego spotkania, które miało miejsce w nocy pomiędzy Panem Jezusem a Nikodemem, padają te wyjątkowe słowa o tym, że Bóg tak umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To są słowa ogromnej nadziei, które dostaliśmy po to, żeby mocno się ich uchwycić, zwłaszcza wtedy, kiedy doświadczamy trudności, zwątpienia, rezygnacji, też jakiegoś rodzaju lęku, niepewności o to, jak to jest ze mną, jak to jest z moim życiem, jak to jest z moją wiarą, jak to będzie, kiedy kiedyś przyjdzie taki moment, że Pan Bóg mnie o tę wiarę i o tę miłość w moim życiu zapyta.
I niech to słowo dzisiaj będzie dla nas nie tylko takim, taką zachętą do tego, żeby się trochę nad tym zastanowić, ale niech to będzie też zachęta do tego, żeby samemu sobie najpierw zadać pytanie o to, czego ja od Pana Boga pragnę, o co ja chciałabym, chciałbym Pana Boga zapytać, a potem niech to będzie też wyjątkowa okazja do tego, żeby w chwili modlitwy, bez względu na to, czy to będzie dłuższa czy krótsza chwila, samodzielnie postawić Panu Bogu takie pytanie, a potem nasłuchiwać całym sercem tego, co On będzie chciał powiedzieć, jak będzie chciał na to pytanie odpowiedzieć. To słowo nadziei jest też słowem otwarcia. Jestem przekonany o tym, że w tym czasie, pomimo tego, że nie widzimy się fizycznie i pomimo tego, że te moje krótkie spotkania z wami będą naprawdę znacznie krótsze od tego, co być może spotkałoby nas, gdybyśmy się widzieli fizycznie, nie będą takim momentem wsłuchania się w to, co Pan Jezus mi dzisiaj, tu i teraz mówi w tym wyjątkowym czasie. Bardzo chciałbym, żebyście w tym czasie nie zostali sami, dlatego będziemy się co najmniej kilkakrotnie widzieć. I będę chciał w tych kilku krótkich słowach, zawsze na początku dnia, podzielić się czymś wyjątkowym z wami, podzielić się z wami jakąś myślą, ale też przygotować jakieś krótkie zadanie, które być może będzie taką prowokacją do tego, żeby z czymś wyjątkowym codziennie z otwartym sercem przed Panem Bogiem stanąć i wsłuchać się w to, co On ma mi do powiedzenia. Dzisiaj czeka Was wyjątkowe spotkanie, takie samo jak to, które miało miejsce w nocy pomiędzy Panem Jezusem a Nikodemem. Cokolwiek dziś będziecie robić, czy to przed liturgią, czy po, spróbujcie się na chwilę zatrzymać nad tą dzisiejszą Ewangelią, nad tym słowem i pomyśleć o tym, o co ja chciałbym spytać Pana Boga, o co ja chciałabym spytać Pana Jezusa, gdyby była taka możliwość. Gdybym mógł, mogła spotkać się z Nim na osobności w nocy, kiedy nikt nie widzi, kiedy nikt nie słyszy, o co chciałabym, o co chciałbym Pana Jezusa spytka, spytać, co chciałbym, chciałabym Mu powiedzieć. I niech to będzie taki powiew wolności w tej modlitwie. Niech to będzie też taka możliwość do tego, żeby po prostu być bliżej Niego. Życzę Wam wszystkim dobrej, błogosławionej nadziei, niedzieli, <laughs> pełnej nadziei, pomimo tych, tych trudności, z którymi się jakoś borykamy. Niech to będzie dobry, błogosławiony czas. Do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się z Panem Bogiem.